Siemanko w kolejnym odcinku kariery Rakowa Częstochowa na moim kanale. Odcinek bez komentarza na żywo, ponieważ no nie udało mi się nagrać. Yy, przeszkadzał mi sąsiad w wierceniu, mój pies stwierdził, że nie da mi nagrać, a też nie mam za dużo czasu, a to jest dzisiaj właśnie poniedziałek, dzisiaj chcę wstawić ten odcinek, więc musiałem jakoś to nagrać bez komentarza, by potem go dograć, więc tak to wygląda. Bardzo Wam dziękuję za wbicie tysiąc dwieście subów. Lecimy do końca stycznia, jakbyście wbili tysiąc trzysta, było fajnie, ale jeśli wbijecie do końca, czy chociaż połowy lutego te tysiąc trzysta, czy nawet tysiąc czterysta, też będzie fajnie. Dziękuję właśnie za nowe suby, komentarze pod moimi filmikami. Cieszę się, że Wam się one podobają, staram się robić progres. No i co mogę jeszcze Wam powiedzieć, przed chwilą nagrywałem już wstęp tego odcinka, ale miałem włączony mikrofon, więc będzie ciekawie. Drugi sezon rozpoczynamy Rakowem, będą transfery, będą pierwsze mecze, będą eliminacje Ligi Europy. Szukałem tego Svarnasa, którego, który grał w, w zeszłym sezonie w naszej drużynie. Ale on był wolnym piłkarzem, więc dobra, pozyskamy go sobie za darmo. Na początku tutaj kilka kontraktów przedłużyłem z moimi piłkarzami, których chcę zatrzymać. Też będę oczywiście chciał trochę posprzedawać, bo też chcę trochę kupić piłkarzy. No, wydam trochę hajsu w te okienko, a, ale już potem nie będę wydał przez cały sezon. Będę też się starał sprzedać piłkarzy, którzy są mi niepotrzebni, by ich nie było za dużo. No i zobaczymy, jak juniorzy się będą rozwijać, jak to będzie wyglądał, wyglądało. Możecie mi napisać w komentarzu, czy podobają się Wam moje transfery, czy też nie. No, ja czasami robię tak transfery dziwnie chyba. Tak, takie mam wrażenie, że kupuję, ale po co czasami. Ale myślę, że w tym odcinku nie zrobiłem złych transferów. Myślę, że to fajne będą, więc zapraszam Was do oglądania. szesnaście pięćdziesiąt pięć minut trwa ten odcinek, więc szesnaście minut pięćdziesiąt pięć sekund. Dzisiaj jest podobno Blue Monday, na jakiś najbardziej mm, depresyjny dzień w roku. No chyba nie wiem dla kogo. Jeśli ktoś wierzy w takie rzeczy, no każdy ma prawo wierzyć w co wierzyć, no. Dla mnie tam bez znaczenia Blue Monday. Ja wam tak powiem, że wszyscy ten poniedziałek straszny w ogóle. Dla mnie gorszymi czasami dniami jest wtorek czy czwartek. Ale dobra, przejdźmy do yy, piłkarzy. No, Svarnas wraca, wolny piłkarz, więc czemu miałby go nie pozyskać? Witamy znowu w zespole, grałeś fajny sezon. Filip Jagiełło, chciałem go kupić, ale skończył mu się kontrakt we Włoszech, więc pozyskuję go za darmo. A środek pola musi być wzmocniony, bo niestety mamy tam mało piłkarzy do rotacji, a ja chcę mieć tako, takich piłkarzy, wiecie, dużo na daną pozycję, no tak dwóch, trzech, żeby można było rotować, no bo chciałbym awansować do Ligi Europy fazy grupowej i zdobyć tam jakieś, po, podziałać coś ciekawego, łakomy wzmocni na środek pola. Idę w tych właśnie w takich młodszych piłkarzy, tak maksymalnie dwadzieścia pięć lat. Yy, Będę chciał właśnie tak budować ten Raków, głównie na Polakach, ale też na gwiazdach Ekstraklasy. Tutaj w FIFA, którzy będą się robić, będą brylować w mojej karierze. No i co, Łakomy, myślę, że Łukasz fajny piłkarz, choć ostatnio oglądałem jakiś tam odcinek na Ekstraklasy, coś tam, piłkarze na podsłuchu i właśnie tam był Łakomy, to strasznie mnie ten koleś irytował, wam powiem, jak oglądałem ten odcinek, no ale mniejsza z tym, kupuję Łukasza Łakomego do Rakowa, myślę, że to fajny transfer. No chciałbym w tym sezonie wygrać to mistrzostwo Ekstraklasy. Postaram się tak na, ogólnie w tym tygodniu na trzy odcinki wstawić. Dzisiaj jest poniedziałek, jutro we wtorek też coś nagrać, może na czwartek. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo jeszcze kariera zawodnika. Kupuję sobie Ariela Mosura, młody piłkarz z Piasta Gliwice, dwadzieścia lat, środek obrony. Stwierdziłem, że fajnie wzmocnić środek obrony właśnie też takim młodym, utalentowanym piłkarzem, jakim jest Ariel. Coś tam pogrywa chyba w Ekstraklasie, tak coś słyszałem. Więc czemu by go nie kupić? No i mamy go. dwa miliony, może to trochę dużo, ale to jest Polak. Myślałem nad nim albo zostałem wybity z rytmu, bo musiałem usunąć klip, bo mój pies nagle postanowił się wytrzeć pogłosy. Ale dobra, chciałem kupić Mosura albo Gryszkiewicza, jak się powtarzam, to sorry, ale stwierdziłem, że Mosur jest dwa lata młodszy, ma ten sam overall, więc czemu by właśnie nie kupić młodego Polaka. Zapomniałem yy, spojrzeć na cele zarządu na ten sezon, więc właśnie w tym momencie to robimy. Mam kupić dwóch piłkarzy poniżej dwudziestu lat, piłkarza z Azji. Ja już wam powiem, że na pewno nie sprowadzę piłkarza z Azji, po co mi to? Ćwierćfinał Ligi Konferencji, wygraj ligę i wygraj puchar, no to musimy powalczyć. No chciałbym wygrać ligę i puchar. Zobaczymy, jak nam wyjdzie w tym sezonie, czy uda nam się. No i mam tego Mosura, dałem mu plan rozwoju, żeby się chłop rozwijał. Kto wie, może będzie naszym już piłkarzem w podstawowym składzie w tym sezonie. I lecimy dalej. Ten pies mnie, ten pies mnie dzisiaj wyprowadzi z równowagi podczas nagrywania tego odcinka. Kupuję Szymona Włodarczyka, ponieważ chciałbym spełnić ten cel, kupić piłkarza do lat dwudziestu dwóch młodych. No i zobaczymy, czy Włodarczyk grał, czy go wypożyczymy. Chciałbym spełniać te cele ogólnie zarządu, żeby ta kariera trochę wyglądała. I dlatego Szymon Włodarczyk. Może mogłem kupić kogoś lepszego, który by wzmocnił nasz skład od, od razu, no ale zobaczymy, jak Szymon Włodarczyk będzie się rozwijał. Prawdopodobnie go wypożyczę. Znaczy większych planów nie mam, no ale taki transfer, żeby spełnić cele trochę, tak to wygląda. Jakub Rajczykowski sprzedany do Sheffield Wednesday, dwa, dwieście, dwieście sześćdziesiąt tysięcy euro, więc spoko, zawsze to coś. I lecimy dalej. Wysłałem, kupiłem sobie skauta i wysłałem tego skauta na Słowację, jak się mylę. Tak, Słowacja. Zobaczymy. Drugi jest w Polsce. Musimy tego trzeciego zwolnić i pewnie zainwestujemy.
Kogoś lepszego. Wędrychowskiego nie wypożyczam do Portugalii. Tutaj mamy ofertę za Milana Rudicza i Milan Rudic. Zaproponowałem takie stawkę, żeby go sprzedać. Zobaczymy, czy klub go będzie chciał, który go chce pozyskać. No ale z tego co kojarzę, to właśnie Rundic się tam nie udał. No i rozpoczynamy ekstraklasowy sezon od meczu z Jagiellonią na wyjeździe. Tutaj Stefanescu i Svarnas. No trochę bez siły, więc zagra Arsenik i zagra Patryk Kuhn. Widzimy, że Wdowek trochę niezadowolony. Celar, będę chciał jeszcze wzmocnić napastnika, mieć jakiegoś takiego drugiego, wiecie, też z górnej półki, więc Piasecki prawdopodobnie odejdzie. Wygrywamy pierwsze spotkanie dwa do zera z Jagiellonią Białystok, więc jest cacy. Dobrze wchodzimy w ten sezon. No i tutaj dostajemy ofertę za Cebulę. Anderlecht go chce, stwierdziłem, że jeśli go chce Anderlecht, no to dwa i pół miliona i myślę, że jest wasz. No jednak to jest klub z Ligi Belgijskiej, duża szansa dla Marcina. No i duża oferta za Kowacewicza. Vladan, nasz podstawowy goalkeeper, stwierdziłem, Borussia Mönchengladbach to duży klub, dadzą mi dziesięć milionów za naszego bramkarza, to go sprzedam. No i jak się okazało, dziesięć milionów było za dużą kwotą dla Borussii, by wydać, wydać dla Kowacewicza, więc ja spokojnie go nie musiałem sprzedać. Ale też pomału piszcie śmiało w komentarzach, jakich bramkarzy bym mógł kupić. Taki wiecie, max tak overall siedemdziesiąt do siedemdziesięciu czterech, jaki ma Kovacevic. Bo takich bramkarza bym potrzebował, jeśli bym sprzedał jednak Kowacewicza, no bo jeśli otrzymam dobrą ofertę, to go oczywiście sprzedam, tak i w jego Lopeza nie będę wstrzymywał jego potencjału. Przechodzimy do meczu. Może ja będę zacznę też to nagrywać z komentarzem, który będę dodawał, bo jakoś mi się wydaje, że to fajnie brzmi. Wygrywamy z Wartą Poznań, dwie bramki Nahuela Leive, naszego hiszpańskiego piłkarza, dwa do jednego, sześć punktów w naszym koncie po dwóch kolejkach Ekstraklasy. Marcin Cebula odchodzi do Belgii za dwa i pół miliona euro. No myślę, że transfer dla niego w sam raz. My będziemy szukać nasze jakiegoś wzmocnienia. No i Mateusz Praszelik. Stwierdziłem, że to jest piłkarz, który może zastąpić Marcina Cebulę. Ma lepszy overall, jest młodszy, trochę kosztuje, ale myślę, że dogadamy się ze Śląskiem Wrocław i Praszelik, który ma jeszcze trochę potencjału, może rozwinąć się fajnie w Rakowie Częstochowa i jest to kolejny naprawdę moim zdaniem fajny transfer. Jak wiecie, piszcie śmiało w komentarzach, jak oceniacie. Chętnie poczytam wasze komentarze, wasze wskazówki, jak prowadzi taki Raków, bo ja trochę temat Ekstraklasy takiego pojęcia wielkiego nie mam, bo mało ją oglądam, mało śledzę. To nie jest jak Premier League, gdzie bym myślę, że lepiej brylował, ale myślę, że nie robię jakichś złych transferów. Staram się kupować piłkarzy polskich zazwyczaj.
Albo jakiś gwiazdek Ekstraklasy. I no co, dobra. I Jordan Courtney Perkins, oferta Szwecji, więc stwierdziłem, że pięćset pięćdziesiąt tysięcy i jest wasz. I Curtis, i Courtney Jordan odchodzi do Szwecji. I to jest piłkarz, który był niepotrzebny mi, w ogóle Australijczyk, się zdziwiłem. Mamy Miłosza Kowalczyka w naszym juniorze, najlepszy, no nasz nowy junior. Ma bardzo wysoki potencjał, zobaczymy, jak się będzie rozwijał. Na razie go nie daję do pierwszego składu, ma siedemnaście lat, no może bym go mógł wypożyczyć, ale na razie go trochę przetrzymamy w szkółce naszej. Kolejny mecz z Piastem Gliwice. Tutaj bez jakichś większych roszad wychodzimy naszym głównym składem, gramy z Piastem, no i jeden do jednego z Farnas i dla nich Coman. Ale to na pewno nie Kingsley Coman, ale tylko jeden do jednego. W, kon-, w końcu pierwszy raz niestety tracimy punkty w tym sezonie, co nie podoba mi się za bardzo. Chciałbym wygrywać mecz za meczem, by nie odstawać od Lecha czy Legii. Tutaj Fije nie, Kovačević, jak mówiłem, rozmowy. Borussia nie chciała zapłacić mi dziesięć milionów euro za tego bramkarza, więc no Kovačević zostaje w Częstochowie. Kolejne spotkanie z Cracovią tutaj. Kolejne odejście, Jordan Courtney Perkins odchodzi do Helsingborga za pięćset sześćdziesiąt tysięcy euro. Więc spoko. Sprzedanie piłkarza, który był nam kompletnie niepotrzebny. Przechodzimy do meczu z Cracovią. Gramy u siebie. Cracovia ma trzy punkty. My za to siedem punktów. Fajnie było wygrać. Kolejny mecz gramy w Lidze Europy. Będą małe roszady. Niech zagra sobie Jagiełło, bo będzie potem Mariusz, że nie gra. Niech zagra sobie Nowak. Hmm. Kogo ja tu szukam? Praszelika, ale Praszelik trochę nie ma siły. Więc zostaje Nowak, Sorescu niech sobie zagra. No i przechodzimy do meczu z Cracovią, który niestety kończy się wynikiem dwa do dwóch. Kolejny remis. Leiva, Nahuel i Selar strzelają gole. No szkoda, że kolejny remis. Czas na raport ze Słowacji, ale ci piłkarze nie urwali niczego. Słaby raport, nie ma co tutaj się nad nimi rozwodzić. Bergrena nie sprzedajemy, Pawłowski, no nie zagrasz w tym mecz, to jest bardzo ważny mecz. Gramy o fazę grupową Ligi Europy i w tym meczu zagra sobie Ariel Mosór po Petrasek. Marudzi trochę, że nikogo nie kupuję, a kupiłem i mnie trochę irytuje, więc go posadziłem na ławce, jest kapitanem, ale nie będzie mi tu fikał po prostu. No jeszcze Patryk Kun na lewą pomoc. Gramy ze szwedzkim Haken i pierwszy meczu dwa do jednego Selar i Sole, Soler, Sorescu dają nam wygraną i mamy chociaż gol zapasu przed rewanżowym spotkaniem na Częstochowie. Częstochowie.
Cieszy mnie ta wygrana, no fajnie było być w tej lidze y, konferencji, tam powalczyć o awans. Gramy z Koroną, trochę tutaj trzeba pomieszać przed następnym meczem. Trochę odpocząć, Nowak niech zagra, Piasecki niech sobie zagra, ten ostatni raz. Nie, dałem Szelągowskiego, wolę Szelągowskiego, tutaj Brekalo, Stefanescu, Kun. No i dobra, przechodzimy do meczu z, z Koroną Kielce i co? I dwa do dwóch niestety remis. Jak się nie mylę, to jest trzeci remis z rzędu, więc na razie coś słabo stało w tej Ekstraklasie. Znowu zostało mi przerwane nagranie. Tak to jest, coś być, robić karierę na YouTubie, ale... No i dobra, czas na rewanżowe spotkanie w lidze konferencji z Haken. E, tutaj wypożyczamy tego Urbańskiego do Cremonese, może tam sobie chłopak pogra. E, nie wiem, kupiłem go, tak nie daję mu szansy kompletnie gry, ale no co zrobić. Gramy z Haken. Czas na rewanżowe spotkanie. W pierwszym meczu wygraliśmy jeden do dwóch. Fajnie było w drugim również wygrać, żeby awansować do fazy grupowej Ligi Conference. No i Mosór zagra kolejny raz, bo naprawdę ostatnio zagrał świetnie. No i czas na rewanżowe spotkanie i co? Mamy awans trzy do dwóch. Była potrzebna dogrywka, w której Sorescu i Selar strzelają dwie bramki, które daje nam, daje nam zwycięstwo. Kun dostał czerwoną kartkę, ale w dziesięciu Raków Częstochowa daje radę i jest w fazie grupowej Ligi Konferencji. Czas na kolejne spotkanie w Ekstraklasie. Chyba już ostatnie, nie przedostatnie spotkanie w tym odcinku. Przechodzimy do niego, gram ze Stalą Mielec. No i co? Jak zagram ze Stalą? Kolejny remis, chyba czwarty remis z rzędu. No coś się zacięło w tym Rakowie. Coś nam się zacięło. Niedobrze, bo to jest początek sezonu, fajnie jest kolekcjonować te punkty, zdobywać je. A na razie coś nam nie idzie. I dobra, ja stwierdziłem, że chcę mieć jeszcze drugiego napastnika stopu i Said Hamulić dołączy do naszego zespołu. Wiem, że będę miał dwóch naprawdę mega napastników, ale potrzebuję. Zaoferowałem Piaseckiego, ale oni chcieli Piaseckiego, więc Piasecki został wystawiony na sprzedaż i... Ale Hamulić, no chcę mieć takiego naprawdę kolejnego dobrego napastnika. No może wam, możecie, może tak być, jednakże trochę za dużo tych piłkarzy kupuję, ale też trochę ich sprzedaję, więc tak naprawdę to jakoś się robi jeden plus jeden i znowu zostałem wybity z rytmu, ale no ja myślę, że te transfery się pokrywają, kogoś sprzedam, kogoś kupię i naprawdę jeszcze będę sprzedawał piłkarzy przez cały sezon na pewno, żeby być tą kadrę coraz mniejszą, bo mam za dużą, a po co mi piłkarze, których nie chcę, ale tak jest też trochę ciężko sprzedać niektórych piłkarzy, nie chcą odchodzić albo nikt nie chce ich kupić. Hamulić to myślę, że z Celakiem będzie fajnie się rotować, no bo jednak będziemy grali w lidze konferencji w Ekstraklasie, a mi zależy na zwycięstwie w Ekstraklasie, Pucharu, Pucharze Polski, więc fajnie mieć takich piłkarzy, którzy są prawie na tym samym poziomie do rotacji.
Więc taki trochę był plan na te transfery, by mieć takich piłkarzy, których można rotować. Jeśli kogoś damy do pierwszego składu, to za dużo naszej jakości nie stracimy. No i tutaj Hamulić sobie zagra, zagra sobie Łakomy, zagra sobie Jagiełło, no i zagra sobie Kun, no i Mosór. Mosór, który naprawdę ostatnio jest w świetnej formie. Gramy z Miedzią Legnicą i wygrywamy dwa do jednego. Wdowiak dwukrotnie strzelił gola. Mosór znowu fajny mecz na sześć dziewięć. Hamulić taki średni debiut, ale w końcu wygrywamy. I następny odcinek rozpoczni-, rozpoczniemy od meczu Ligi Europy z najgroźniejszym rywalem, czyli z Leicester City, Bodo Glimt i Gaziantep. No, powiem wam, że ciężka grupa, ale może powalczymy o drugie miejsce i o awans. Jeśli chodzi o Ekstraklasę, tracimy sześć punktów do Lecha Poznań, to jest za dużo, te cztery remisy z rzędu kosztowały nas stratę właśnie tych sześciu punktów praktycznie. Bo cztery punkty, zdoby-, cztery razy trzy, dwanaście, no osiem punktów straciliśmy, więc tak naprawdę słabo. Petrasek, no gra średnio w tym sezonie. Mosór dostaje szansę i naprawdę gra o wiele lepiej. Zaraz jeszcze zobaczycie statystyki moich piłkarzy. No i to będzie w tyle w tym odcinku. Jeśli wam ten odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, piszcie śmiało, co myślicie o komentarzach, czy Hamulić nadal będzie tak strzelał. Oby. To tyle. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję. Trzymajcie się, miłego tygodnia. No i co? Czekajcie na kolejne materiały. Na razie, piątka.